Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Film, który widzicie na telefonie, jest załączony. On jest stary, jak jeszcze żył Leon, Cornelia, Ardenka, Galaxy, Cleo, no i nie Blanka, tylko Białas. Wydaje mi się, że nie. Lolek. Lolek on się nazywał. Jeszcze ktoś chyba. Ale dajcie kurom trawy. Zobaczcie, jak one się cieszą na trawę. Teraz te dorosłe, co teraz mam, też się tak cieszą. Bardzo się cieszą. Każda kura się cieszy. Chociaż trochę z trawy. Znaczy nawet bardzo, bardzo się każda kura cieszy z trawy. Więc polecam dać, bo trawa też ma w końcu w sobie witaminy. Witaminę C, D, A, no i różne inne. Ma też, zawiera też białko. Białko to chociaż nie wiem. Wydaje mi się, że nie, ale te witaminy wydaje mi się, że tak. Ale w każdym bądź razie taka świeża, skoszona trawa jest najlepszym rozwiązaniem dla drobiu. Tak, najlepszym rozwiązaniem jest dla drobiu i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Dla mnie trawa dla kury to jest 10 na 10. Bardzo dobry sposób, że kurki mają białko i nie tylko. Także, tak jak widzicie po tytule, dajcie kurkom trawy. Trawa jest, tak jak mówiłam, najlepszym sposobem, szczególnie w lato. To ciągle dawajcie kurom trawa. Najlepiej, gdyby miały cały czas do niej dostęp. A z wami się już żegnam. To by było na tyle w tym krótkim odcinku. Obiecuję, że kolejny będzie dłuższy. Kurki się z wami żegnają, a my widzimy się w kolejnym odcinku.